Na podstawie między innymi również danych według obecnych kosztów, które ponosi Zakład Usług Komunalnych, ale to tylko do pewnych szacunków, bo szanowni państwo, to nie Zakład Usług Komunalnych będzie te śmieci wywoził. Zakład Usług Komunalnych zgodnie z prawem nie może przystąpić do tego przetargu, bo nie jest spółką. Robiliśmy takie analizy, o których tutaj ktoś pytał, żeby zakład przekształcić w spółkę. Robiłem również ja takie analizy. Nie zdecydowaliśmy się na to, dlatego że no nie ma żadnej gwarancji, że przekształcimy w spółkę, napracujemy się, to będzie zupełnie inny system, inna organizacja, a wcale nie ma żadnej przecież gwarancji, że przetarg Zakład Usług Komunalnych by wygrał. Przetarg jest otwarty. Wiemy, że są na rynku bardzo duże firmy, operatorzy wywożący nieczystości, którzy no w tej chwili pewnie w Polsce na pewno będą składać oferty i na pewno duże firmy będą tutaj bardzo mocno działać i to może doprowadzić także do upadłości różnego rodzaju drobnych firm mniejszych, bo do tej pory państwo mieli wolną rękę. Każdy mógł wybrać sobie odbiorcę śmieci, zawrzeć z nim umowę. Wcale nie było żadnego przymusu, żeby to był Zakład Usług Komunalnych. Każdy miał prawo zawrzeć umowę z kim chce. No teraz ustawa tego zabrania. Wszystkie umowy muszą być do końca czerwca rozwiązane. Musi być wybrany w przetargu nieograniczonym nowy operator, który wywiezie śmieci z terenu całej gminy Błonie. Ceny, które, jeszcze pozwólcie, kilka minut, zaraz skończę. Ceny, które żeśmy założyli, powtarzam, szacunkowo, nie odbiegają od cen w okolicznych gminach i w Polsce, bo one kształtują się, gdyby porobił takie badania statystyczne, to średnie ceny kształtują się między 10, 11, 12, 13 nawet złotych za śmieci segregowane i 18, 19, 20 złotych za śmieci niesegregowane. Owszem, zdarzają się wyjątki, głównie tam, gdzie, no przykro mi to mówić, być może troszeczkę brak odpowiedzialności jest niektórych rad, nasza jest bardzo odpowiedzialna, które ustaliły stawki 6 złotych, często wbrew propozycjom wójta, tak było w gminie Ościennej. Pan wójt proponował, pamiętam, chyba 11-12 złotych, a radni jakby troszeczkę na złość, bo oczywiście rada ma prawo, uchwaliła 6 złotych. Ale nie wiemy, co będzie dalej, dlatego, już kończąc, szanowni państwo, tak naprawdę Cena śmieci nie zależy od uchwały Rady Miejskiej. Bo gdyby tak było, jak patrzę po twarzach, a większość z Państwa tutaj na pewno znam osobiście, to Państwo w większości pamiętają ceny urzędowe. Cukier 10,50, chleb 8 zł i tak dalej. Gdyby tak było, to byśmy mogli tutaj sobie może nawet negocjować, tak jak ktoś powiedział. Negocjujmy, może nie 6, albo 4, 2, 3, może 3 zł, albo 3,50. Nie. I dzisiaj żyjemy w innej Polsce. Żyjemy w gospodarce rynkowej. Nie mamy cen urzędowych. Cena nie zależy od uchwały Rady Miejskiej, od tych ustaleń. Będzie zależała od kosztów, czyli od tego, za ile firma, która wystartuje w wolnym, równym przetargu dla wszystkich, zaoferuje wywóz śmieci z terenu całej gminy Błonie. Dopiero wtedy te ceny, ta ogólna kwota zostanie podzielona na jednego mieszkańca. Oczywiście również później ta cena, która będzie dopiero ustalona, co chcę podkreślić, musi zawierać ceny obsługi całego systemu. I to jest sprawa niezwykle ważna. Czyli inaczej rzecz biorąc, zostaliście Państwo, być może niektórzy troszeczkę wprowadzeni w błąd. To nie jest tak, że jak Rada by ustaliła 6 zł albo 3 zł, bo gdyby tak było, to byśmy może zrobili po złotówce, może po 2 zł, może po 5 zł, po 8. My dzisiaj nie wiemy, nie mamy tej wiedzy. Proszę Państwa o chwilę cierpliwości. 6 maja będą złożone oferty. To już niedługo. Dzisiaj to jest tylko gdybanie, czy ten oferent złoży za 5, 8, 10 czy ileś złotych. Tego nie wiemy. Na pewno firmy mocno konkurują ze sobą, na pewno będą chciały na rynek gminy Błonie wejść. Mamy ponad 20 tysięcy mieszkańców. To nie jest mały rynek, ale oczywiście nie tak wielki jak w porównaniu do Warszawy, tak? Także spodziewamy się na pewno kilku tutaj ofert. I wtedy, kiedy, tak jak tutaj wspomniał jeden z radnych, po otwarciu ofert będzie żmudna praca polegająca na sprawdzeniu tych wszystkich ofert. Rzeczywiście może mogą pojawić się odwołania. No takie jest prawo, a my zobowiązani tego prawa przestrzegać. Są gminy, są miasta, które jeszcze w tej sprawie w ogóle nic nie zrobiły, które jeszcze nie ogłosiły przetargu. Z tego co wiem, to Warszawa nawet chyba się nie ogłosiła przetargu na ten temat. Tak trudno tam to idzie. Owszem, można było, znaczy nie można było w grudniu nie uchwalać tych uchwał, dlatego że prawo nas zobowiązywało, a ja za przestrzeganie prawa w gminie Błonie odpowiadam. Tak jak za szereg różnych rzeczy i od tej odpowiedzialności nigdy nie będę się uchylał. Podkreślam Państwu, że moim celem, celem mojej działalności nie jest Kandydowanie w następnych wyborach. Moim celem jest sprawne zarządzanie gminą Błonie i żeby gmina Błonie, żeby gmina się na pewno rozwijała i żeby ta gmina Błonie się zmieniała oczywiście dla korzyści wszystkich mieszkańców. I do tego się zawsze zobowiązywałem, a nigdy nie zobowiązywałem się, że będę kandydował albo będę robił to po to, żeby być burmistrzem na kolejną kadencję. Nie jestem populistą. To chcę zaznaczyć również wszystkim Państwu przed wyborami, które będą w roku 2014. Będę zawsze, jeżeli będę kandydował, to rozważam, nie wiem, to zawsze będę mówił Państwu prawdę, że będę sprawnie zarządzał gminą Błonie i podejmował decyzje nie w interesie być może jakiejś niewielkiej grupki mieszkańców, ale zawsze w interesie większości mieszkańców i w interesie gminy Błonie i zawsze będę burmistrzem odpowiedzialnym. Kończąc już, Szanowni Państwo, zapewniam Państwa, że gmina Błonie nie będzie na śmieciach zarabiać, bo nie mamy do tego prawa. Nie możemy na śmieciach zarabiać, nie możemy także do systemu śmieci dopłacać. Będziemy dokładnie tyle, ile będzie to konieczne. Na pewno Państwo, tak jak do tej pory, wszystko, co w gminie Błonie będzie robione w sposób jawny, w sposób przejrzysty i będziemy Państwa na pewno o tym informować, o dalszym rozwoju wydarzeń. Na zakończenie tutaj dzisiaj zabierało głos wiele osób. Oczywiście, że każdy ma prawo mówić właściwie, no, co chce tak naprawdę, proszę wybaczyć, co mu się podoba, bo nie ponosi żadnej odpowiedzialności. Natomiast to, że dzisiaj mówić wszystko wolno, to wszyscy jak tu jesteśmy, to walczyliśmy o to, żeby Polska się zmieniła. Żeby gmina Błonie również się zmieniła, żeby było wolno zabierać głos w każdych sprawach. I nikt tutaj dzisiaj nikomu i pan przewodniczący głosu nie odbierał, tylko dyskusja była aż właściwie do wyczerpania.
Wolno mówić, tylko ludzie na to które mają fundusze.
I te osoby, które zabierają głos, oczywiście mogą podpowiadać, proponować, ale państwo są przecież mądrzy. Państwo wiedzą, że te osoby, które tutaj rzucają być może pozornie najlepsze propozycje, żadnej odpowiedzialności to nie ponoszą.
4% tu, 4 tam, 4 tu, 124.
Odpowiedzialność ponoszę ja osobiście i Rada Miejska, która jest radą również wyjątkowo odpowiedzialną, która podejmuje odpowiedzialne decyzje zgodnie z przepisami prawa, zgodnie z interesem większości i podejmuje decyzje w sposób demokratyczny, czyli zgodnie z większością.
A weź zaraz jeszcze podasz, zaraz.
No taki system jest demokracji, że każdy ma prawo zabierać głos, każdy ma prawo mówić, ale w konsekwencji ktoś decyzję musi podjąć.
Przeczytał, dla dzieciaków, żeby złotówka wycofać.
Państwo, wiele osób może się tą decyzją nie zgadzać, ale takie decyzje należy uszanować.
To jest niby nic wszystko.
Żyjemy w gminie, której mamy w sposób prawidłowy wybrane władze, Radę Miejską, burmistrza.
No Marta raz godzina dłużej, 5 zł 24.
Państwo powierzyli zarządzanie tym dwóm organom I te dwa organy starają się te decyzje jak najlepiej podejmować.
Razy
Efekty tych działań na pewno są dla Państwa widoczne. Ja mówiłem o tym wcześniej. Szanowni Państwo, na zakończenie. Ja wiem, że wielu rodzinom w gminie Błonie, w mieście także wielu osobom żyje się dzisiaj trudno, że jest ciężko, niełatwo. Za wszystko trzeba płacić, za energię, telefony, wodę, ścieki, śmieci i pewnie jeszcze wiele innych, pewnie jeszcze spłacać kredyty. Nie wystarcza na pewno do pierwszego czy do dziesiątego. Mamy w gminie Błonie, przede wszystkim staramy się jak najwięcej inwestować i to jest ta ogromna zmiana, żeby współuczestniczyć również w tworzeniu miejsc pracy na terenie gminy Błonie. I ja wiem, że wiele osób nie ma pracy, są małe emerytury, niskie, ale dane statystyczne są takie, że to bezrobocie na terenie gminy Błonie jest jedno z najniższych w kraju. Jeżeli mówimy o statystyce, ono wynosi chyba tam około, nie wiem, 5-6% w tej chwili, gdzie w skali kraju ono jest kilkakrotnie wyższe. Efekty tych działań, które podjęliśmy dawno odnośnie inwestowania na terenie gminy Błonie, przynoszą swoje efekty i tych miejsc pracy jest coraz więcej. Ja wiem, że nie dla wszystkich wystarcza, są różne oczekiwania i tak dalej. Podejmujemy działania, ale aby te osoby, które mają niższe dochody, w jakiś sposób, które sobie mniej radzą, w jakiś sposób stworzyć pewien system ochronny zgodnie z polskim systemem prawa. Nie tak dawno na mój wniosek Rada Miejska uchwaliła kartę 3+ dla rodzin wielodzietnych. Te rodziny wielodzietne mają zagwarantowane 20% zniżkę odnośnie śmieci, czyli chronimy rodziny wielodzietne. Te rodziny mają również innego rodzaju zniżki zgodnie z uchwałą Rady Miejskiej w tej sprawie przyjętą. Mamy dobrze działający system opieki społecznej również w naszej gminie. Jeżeli będzie taka potrzeba, będę przekonywał Radę Miejską do zwiększenia środków na ten cel z budżetu gminy Błonie. Jeżeli taki będzie wniosek opieki społecznej, że jest coraz więcej osób potrzebujących, środków nie wystarcza, na pewno będę namawiał Radę, żeby te środki w kolejnych latach zwiększać, żeby można było Państwu pomagać, ale przede wszystkim w dalszym ciągu inwestycje w tworzenie miejsc pracy na terenie gminy Błonie. Szanowni Państwo, na zakończenie chcę Państwa zapewnić, że zrobię wszystko, żeby ceny śmieci były niższe niż obecnie. Będzie to zależało od wyników przetargu. Po 6 maja na pewno Państwo poinformujemy. Mam nadzieję, że będę miał dla Państwa dobre informacje w tej sprawie, a dziś apeluję do Rady Miejskiej, tak jak zawsze, o rozsądek w tej sprawie, o nieuleganie emocjom, ale podjęcie właściwych decyzji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie burmistrzu. <clears throat> Proszę państwa, przystępujemy do punktu trzeciego, czyli proszę pan Wiśniewski.
Mając świadomość wagę dzisiejszego głosowania, ja bardzo proszę o imienne głosowanie w przedmiocie przedstawionych przez Klub Forum Samorządowe projektów uchwał. Dziękuję.
Dobrze, dziękuję bardzo. Ja mam spis. Państwo radni mają te dwa projekty uchwał. Proszę.
Ja chciałam zapytać, bo mamy dwa projekty uchwał, ale chcemy tutaj jako grupa wnioskująca głosować nad jednym projektem, tak? Bo wiadomo jest sprawą, że no, będą się wykluczać. Wobec tego proponuję, żebyśmy głosowali nad projektem, gdzie nie ma tego zróżnicowania ze względu na ilość mieszkańców, czyli gdzie są podane tylko stawki 8,50 i 15.
Czyli tak zwana gdyby drugi projekt uchwały, tak?
No, chyba był jako pierwszy u nas, ale może być jako u Państwa drugi. Czyli proszę sobie dobrze.
Chwileczkę. Proszę to sprecyzować, bo te dwa projekty niewiele się różnią, więc o który to projekt uchwały chodzi?
Dobrze.
Tam, gdzie nie ma 6,50, tak? Czyli zaraz, czyli to jest to, tak? 15 i 8,50, tak? Dobrze. Dziękuję bardzo za pomoc. W materiałach jest to, dlatego tak nazwałem to drugi projekt uchwały. W materiałach jest to właśnie jako drugi, ale to jest nieistotne. <clears throat> Czyli głosujemy nad jednym projektem uchwały grupy radnych i jest wniosek o imienne. Ja bym prosił tutaj, może pan nie, panie Jacku, jakby pan wziął karteczkę. Ja będę czytał nazwiska, a pan, żeby pisał. Proszę Państwa, oczywiście głosowanie jest imienne, ale jest jawne i głosujemy jak zwykle. Kto z Państwa będzie za przyjęciem tego projektu uchwały, kto będzie przeciw i kto się wstrzymuje.
Przepraszam, panie przewodniczący, proszę o odczytanie uchwały.
Proszę bardzo. Projekt uchwały Rady Miejskiej w Błoniu w sprawie zmiany uchwały nr